Cześć, witajcie, z tej strony Piotr Tokarski, a dzisiaj specjalnie do sklepu strefa kostek kropka p l zrobię dla Was trzy przykładowe ułożenia przy parowaniu krawędzi do redukcji na kostce pięć na pięć, więc mam nadzieję, że pomogę komuś tym materiałem. Ok, więc zacznijmy od pomieszania kostki i jeszcze centry. No więc dobrze, możemy przejść do poradnika przykładowych ułożeń. Ja będę się posługiwał tylko tutaj w sumie jednym algorytmem, oczywiście nie licząc parity. Będziemy robili slice'a w którąś stronę albo ruchem D, albo ruchem tutaj U. I oczywiście sexy move plus sledgehammer, czyli nasz algorytm obracający. I nic tutaj więcej ja nie używam przynajmniej. Moja średnia oficjalna i single jest poniżej minuty dwadzieścia, więc mam nadzieję, że nieco pomocne będą te przykładowe ułożenia. No więc dobrze, ja ogólnie zaczynam centry od każdego koloru, jestem kolor neutral, neutral na centrach, więc tutaj równie dobrze mógłbym na każdej warstwie zacząć, lecz mimo wszystko paruję sobie z centrem białym u dołu, a z żółtym u góry lub na odwrót, ponieważ wtedy też rotuję kostkę o Z dwa, więc gdybym dostał kostkę już w takiej normalnej pozycji, no to bym zaczął wyszukiwać powoli krawędzi. I co jestem tutaj w stanie zauważyć? Widzę, że mam tutaj krawędź zieloną i tutaj zielono-białą. I tak, jeżeli nie mam w ogóle ruszonych centrów jeszcze, to mogę pierwszy ruch zrobić, sobie pozwolić na ruch F bez żadnego wrzucania i dopiero drugi ruch podstawić sobie tutaj i wrzucić, ale wiem, że jak zrobię ruch F i tak podstawię, to mogę sobie jakby to zrzucić na jednego slice'a, lecz niestety to będzie odwrócone, tak więc to mi się nie opłaci, więc jak najbardziej zrobię ruch F i tutaj podwójnym takim ruchem sobie wrzucę i mamy jednego slice'a. Dalej sobie wypatruję, gdzie mam kolejną krawędź. Wiem, że mam na dole, więc obracam kostkę. Ogólnie ja się będę starał wrzucać najpierw wszystkie cztery krawędzie dookoła jednego centra. Oczywiście nie zawsze mi to wychodzi, najczęściej wychodzą e, trzy jakieś tutaj krawędzie i później się tutaj dużo robi, lecz jest to najwygodniejsze, ponieważ jest to prawie wtedy jak metoda Yao, że kostki już nie rotujemy, wiemy, że cały dół mamy zrobiony. E, lecz zobaczymy, jak tutaj wyjdzie w tym przypadku. E, ogólnie jakoś nie trzymam e, tak sztywno tej zasady, lecz najfajniej by było zrobić cztery krawędzie już wokół jednego centra e, i wtedy kostki już nie musimy rotować o Z dwa i też wpływa to lepiej na look aheada. E, tak więc dobrze, kolejny tutaj mam e, kolejną krawędź, no i wrzucam sobie tutaj takim sledgehammerem na lewo, oczywiście robionym od frontu, e, i grube U prime. Mamy jedną krawędź. I kolejną krawędź, jaką sobie obiorę, to jest czerwona. Wiem, że jedna czerwona była gdzieś tutaj na dole. O ile dobrze się zgadza, tak, tutaj mamy jedną czerwoną. No i druga czerwona w takim razie musi być gdzieś albo tutaj na slice, a tutaj mamy kolejną czerwoną. Więc tutaj sobie z powrotem kostkę zrotuję i wrzucę najpierw tą krawędź. Oczywiście to wrzucając już od razu na górę. Slice. No i tutaj kolejna krawędź, która nam została. Ona jest w tym miejscu. No i tak samo sobie wrzucę. I od razu robiąc U prime widziałem, że tutaj mam niebieską krawędź. I też niebieską krawędź mam tutaj, niebiesko-białą. Ja najczęściej wypatruję na początku białych elementów, jak mi się skończą białe krawędzie, to później przechodzę do żółtych. Najtrudniej mi się wypatruje te elementy, które nie mają żadnego białego ani żółtego.
Więc tak jak najczęściej zaczynam od tych białych krawędzi. Jeszcze zależy oczywiście, jak tutaj podejdzie, może by był zrobiony tutaj taki ładny pasek, powiedzmy z pomarańczowo-żółtych, więc też bym od tego zaczął, lecz najczęściej jest to e, najpierw kolor biały. Myślę, że jest to też takie dobre udogodnienie, e, ponieważ się skupiamy tylko na białych elementach. No więc dobrze, wrzucamy sobie tutaj kolejną e, krawędź zrobioną na górę i przy okazji e, tutaj tą biało-niebieską slice i wiem, że już tutaj nigdzie nie mam ani e, na tyle, więc obracam kostkę, ale pamiętam, że tutaj mam już zrobione dwie krawędzie, więc będę chciał uniknąć później rozrzucenia tego, więc będę musiał cofnąć jakby slice'a, bo tutaj wrzucamy sobie krawędź, tak, slice i teraz wrzucam gdzieś tutaj do, dowolnie na górę, bo tutaj nie ma żółtego, znaczy żółtego, pomarańczowego tutaj biało-pomarańczowego elementu. Wrzucam tą krawędź na górę, to z powrotem łączę i od razu z tym ruchem idzie taki obrót O Z dwa, bo wiem, że tutaj mam kolejną krawędź, więc tutaj sobie to wrzucę. Hop, slice i w tym momencie widzę, że mam tutaj dwie żółte krawędzie, więc brakuje tylko tej środkowej i już w tym momencie staram się jej wyszukiwać, ale w trakcie jestem w stanie zauważyć, to też zapamiętać, że mamy tutaj do czynienia z prawie wręcz gotową krawędzią pomarańczowo-niebieską. Często tak właśnie w trakcie ułożenia potrafię sobie zmienić krawędź i dość szybko mi przynajmniej to wychodzi. Ja bym tutaj po prostu wrzucił tę krawędź i połączył, pamiętając o tym, że mam już dobrze podstawione na slice'ach te żółto-czerwone krawędzie. Tutaj mi zostaje jedna krawędź i to jestem sobie w stanie zapamiętać, lecz nie wrzucam tego od razu. Najprawdopodobniej bym oczywiście przydało się tutaj wrzucić, ale najprawdopodobniej ja przynajmniej w trakcie ułożenia bym obrócił kostkę i od razu skompletował ten czerwony. Zaraz czerwony mamy czerwoną krawędź, chwilkę. Czerwoną krawędź mamy tutaj. Ok, bo w kamerze nie zawsze jest to tak dobrze widoczne. I tak, mamy tutaj czerwoną krawędź tutaj i musimy ją wrzucić w taki sposób, by później jednym i drugim slice'em połączyć krawędzie. I tak, wiem, że ostatnia krawędź została mi na dole, więc mogę się spodziewać, że tam będą jeszcze jakieś elementy, lecz tutaj od razu widzę krawędź pomarańczowo-zieloną. I jestem też w stanie zauważyć, że na pewno ona będzie tutaj do obrócenia, lecz taką krawędź najczęściej sobie zostawiam gdzieś na sam koniec, albo wrzucam po prostu tutaj na górną warstwę, więc tak jakby mam dwie zrobione krawędzie. Ja przynajmniej tak bym to rozwiązał, więc to tutaj po prostu się tą krawędzią nie przejmuję, tylko normalnie wrzucam, od razu robiąc tutaj, przynajmniej staram się robić kolejną krawędź, lecz wiem, że zielony mamy tutaj, tak więc bym zrobił najprawdopodobniej w taki sposób. Tą źle zrobioną krawędź bym wrzucił w taki sposób, by od razu zielono-żółtą zrobić. Hops, ona tutaj będzie. I ostatnią krawędź dokładamy sobie tutaj i równamy centry. Tą krawędzią na końcu się nie przejmuję. W tym momencie można by było równie dobrze zrobić tak, lecz moim zdaniem by było to bez sensu, ponieważ tutaj robimy sobie algorytm obracający najpierw czerwono-niebieską krawędź.
E, mamy już tutaj zrobione i ostatnie krawędzie, tutaj niestety nie znam algorytmów na to, więc zrobiłbym najpierw jednego slice'a e, i potem drugiego i e, zostanie mi wtedy parity, to co zostawiliśmy sobie na tej warstwie, więc tutaj na końcu bym zrobił algorytm parity i ułożył następnie fazę trzy na trzy. Dobrze, tak więc kostkę mamy znowu pomieszaną. Drugie przykładowe ułożenie tutaj na krawędziach. Mam nadzieję, że też trafią się jakieś ciekawe przypadki, więc będę mógł Wam tutaj jakieś fajne trikusy pokazać. Więc tak, pierwsza rzecz, jaka mi się rzuca w oczy, to ta biało-zielona krawędź. Ją bym sobie zrobił jako pierwszą. Tak bym zrobił i od razu ruch R. Wrzucił tą krawędź z góry. Następnie tą tutaj na dół. Mamy gotową krawędź. E, Widzę pomarańczowo-białą. Robię środek i dorzucam drugie i wiem, że tutaj mamy niebiesko-białą krawędź i że gdzieś tutaj przed chwilą wyciągałem, albo jest na slice'ie, tak jest na slice'ie tutaj krawędź biało-niebieska, więc wiem, że ją zrobię jako kolejną, to będzie moja kolejna para na krawędziach i wiem, że już trzeci element będzie gdzieś na dole, więc rotuję kostkę i trafia mi się bardzo fajny przypadek, ponieważ tutaj gdy zrobię tą krawędź, to już będę miał prawie gotową następną pomarańczowo-żółtą i będę wyszukiwał tego elementu, wiem, że on będzie gdzieś na dole, więc wrzucam to sobie, łączę, wrzucam obojętnie w które miejsce, rotuję kostkę i biorę tą krawędź z dołu sledgehammerem takim. I tak, od razu mi się rzuciła w oczy ta biało-czerwona krawędź, szukam jej gdzieś tutaj na kostce, wiem, że będzie gdzieś na dole, więc wrzucam w obojętnie jakie miejsce, z powrotem rotuję kostkę i przygotowuję tą krawędź, czyli najpierw tutaj wrzucam, slice, wrzucam i łączę tutaj środki. No i następnie to mi się rzuca w oczy, to jest bardzo charakterystyczny i bardzo też ciekawy przypadek. Można go bardzo szybko rozwiązać, ja Wam teraz pokażę nawet jak. Więc tą krawędź sobie wrzucimy w to miejsce, tak by ta krawędź była takim samym tutaj kolorem na tym centrze, cały taki nam się pasek utworzył. Zrobiłbym regripa, slice'a, tak żeby była tutaj prawidłowa krawędź, algorytm obracający i slice z powrotem. Jeszcze raz pokażę. Tak jak na e, ostatnich czterech krawędziach robię slice'a, łączę i wracam. I od razu mam gotową krawędź bardzo szybką i bez zastanawiania się. I już dzięki temu mogę przejść do kolejnej pary. Widzę, że będzie to zielono-żółta. Na tyle widzę, że też mam czerwono-żółtą. Postaram się ją przynajmniej zachować. To wrzucam. I teraz za, w zamian za to miejsce postaram się wrzucić tą zieloną, żeby bardzo ładnie sobie zachować parę, więc tutaj sobie wrzucimy i połączymy. O, i od razu mamy parę. Dzięki czemu to nam się zachowa i będziemy mieli tutaj już wszystkie krawędzie gotowe. Na dole nam zostanie jeszcze jedna, akurat z tym czerwono-żółtym elementem, więc wrzucamy i tutaj sledgehammerem na boku i wrzucamy. Dzięki czemu mamy pierwsze osiem krawędzi, wyrównujemy centry i szukamy. Jeżeli bym nie trafił e, takiej tutaj krawędzi, to od razu Wam pokażę trikusa albo takiej. Można to w sumie bardzo łatwo popsuć. Ok. E, no jeszcze zostałoby nam takie coś, więc od tego byśmy mogli cokolwiek zacząć, ale jeżeli by nam się to nie trafiło, to moglibyśmy zrobić M prime, U dwa, M. I dzięki temu nam się troszeczkę już tutaj krawędzi wtedy połączy i może dopiero wtedy coś dostrzeżemy. Tak możemy zrobić tutaj już U dwa, algorytm obracający U dwa. Mamy jedną krawędź, drugą sobie zrobimy. Tutaj bardzo łatwo można zrobić to w taki sposób. D dwa, algorytm obracający i D dwa. No i tutaj już wiem, że wyjdzie mi algorytm parity, więc robię D i tego ruchu już nie będę cofał. Algorytm obracający i wiem, że w tym miejscu mam parity, więc już mam pierwszy ruch zaczęty do parity, tak, i zaczynam już e, parita. No i dobrze, trzecie ułożenie, tam skończyliśmy z algorytmem parity. A co ciekawego mi się przytrafiło przy robieniu tych centrów, to od razu jedna gotowa krawędź, więc ją sobie od razu daję na dół i zaczynam w takiej orientacji, e, ponieważ tutaj wiem, że będę e, miał mniej elementów do wyłapywania, e, dzięki czemu tutaj będę miał lepszego lookaheada i pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to biało-niebieska krawędź. Wrzucamy, łączymy i kolejny element będziemy mieli na dole, więc rotuję kostkę, sledgehammer i łączymy. Od razu mi się rzuciło to w oczy natychmiast, więc y, zrobimy sobie pomarańczowo-żółtą krawędź. Bardzo łatwo, zresztą wystarczy wrzucić krawędź u góry w odpowiednie tutaj miejsce, połączyć i już od razu mamy gotową. Kolejny, co mi się rzuca w oczy, to ten bardzo y, fajny i kuszący bloczek, więc wrzucam w obojętnie jakie miejsce, rotuję kostkę i tutaj wyszukuję tego elementu, wrzucam sledgehammerem na boku i łączę. Następnie mam tutaj jakby kolejną dobrze zrobioną krawędź, można tak powiedzieć, żeby już od razu do wrzucenia. Później wystarczyło tylko obrócić, więc kolejne, co bym zrobił, to ten bardzo ciekawy przypadek i to wrzucę w taki sposób i od razu na tyle wrzucę tą krawędź. I dlaczego w taki sposób? Tutaj mamy takie same kolory, dzięki czemu mogę zrobić D, tak jak ostatnie cztery krawędzie, czyli algorytm obracający i D prime. Dzięki czemu mamy kolejną już krawędź zrobioną i od razu to mi się rzuca w oczy żółto-czerwona. Wrzucam i tutaj mamy środek tej krawędzi, robię i gotowe. I tutaj wiem, że już wrzucam ostatnią krawędź, więc przejdę już na dolną warstwę. Więc wrzucam tutaj, zrobię żółto-niebieską, tutaj slice. No i tutaj u góry sobie zrobimy tą krawędź i będziemy mieli wszystkie pierwsze osiem krawędzi gotowe, z zapamiętaniem, że tutaj mamy jedną krawędź złą. No i tak, w takiej sytuacji najprawdopodobniej bym robił do tego jakąś parę, albo zrobił też to M i postarał się tutaj coś znaleźć. Tutaj bym miał e, biało-czerwone zrobione, więc zrobiłbym sobie F dwa E, tutaj slice'a u góry obrócił i cofnął. No i tutaj trafiamy taką sytuację, gdzie to M prime, U prime, M e, wręcz się prosi, żeby zrobić, bo nie mamy tutaj wręcz żadnego bloczka, nic nam się nie łączy, więc gdy to zrobię, powinno nam coś tutaj wyjść i tak, i mamy na przykład do zrobienia biało-pomarańczową krawędź. Robimy i zostają nam na końcu dwie krawędzie. Wiem, że nie będę miał tutaj przynajmniej algorytmu parity, ale pamiętam, że wrzucałem jedną krawędź źle, więc tutaj na końcu to nam zostanie parity. Więc obracam, robię krawędzie standardowo, no i na końcu wykonuję już algorytm parity, dzięki czemu kończę nasze krawędzie i zostaje nam faza kostki trzy na trzy. Tutaj mam nadzieję, że już nie będziecie mieli problemów, że kilka trików Wam pokazałem, zwłaszcza z tym M, M prime, U dwa, M. To jest bardzo przydatny algorytm, jeżeli nie mamy żadnego bloczka, bardzo szybki do wykonania, a dzięki temu też możemy coś złączyć i wykonać dodatkowo. O, ja już nawet pomyliłem tutaj w O L L-u. To był specjalny film dla sklepu strefa kostek kropka p l. Poćwiczcie sobie układanie, tak jak ja to robiłem, zwłaszcza z tymi różnymi slice'ami, obracaniem. Naprawdę wystarczy look ahead, szybko lecieć na kostce, nie zastanawiać się, wyłapywać pierwszą lepszą krawędź, właśnie robić sobie takie metody, tak jak ja, żeby na przykład na początku parować te białe krawędzie i powinno Wam wszystko wychodzić i czasy powinny schodzić. Więc ja trzymam za Was kciuki, trenujcie, dalej układajcie, trzymajcie się i cześć, do następnych filmów.